Poloneza! Czas zacząć!
Podkomorzy rusza i z lekka zarzuciwszy wyloty kontusza i wąsa podkręcając, podał rękę Zosi i kłaniając się grzecznie w pierwszą parę prosi.
Dzień dobry, dzieci! Witam serdecznie wszystkich uczniów na kolejnej lekcji muzyki. Dzisiaj zaczęliśmy troszkę inaczej niż zawsze, bo zaczęliśmy od krótkiego filmu, na którym był zaprezentowany taniec, wiecie już jaki? Taniec polonez. Na dzisiejszej lekcji krótko powiemy o tym tańcu polonezie oraz nauczymy się śpiewać i grać na flecie piosenkę Nie ma jak dom. Więc, kochani uczniowie, zapraszam do wspólnej lekcji. Uwaga, uwaga, drodzy uczniowie, w ramce na żółtym tle pojawiła się informacja, którą trzeba wpisać do zeszytu. A mianowicie informacja taka, że polonez to staropolski uroczysty taniec w metrum na 3, wykonywany w tempie umiarkowanym. Tak? Wykonywany w umiarkowanym tempie jest napisane. Prosiłbym Was, abyście to sobie zapisali do zeszytu. Polonez jest jednym z polskich narodowych tańców. Oprócz poloneza mamy jeszcze takie tańce jak krakowiak, kujawiak i oberek. I oczywiście ten taniec, o którym dzisiaj mowa, czyli polonez.
Słuchajcie, drodzy uczniowie, jak zatańczyć w poloneza? Nie jest to trudny taniec i nie są trudne kroki. Polonez polega na chodzeniu. Polonez, czyli taniec, w którym się chodzi. No chyba chodzić wszyscy potrafimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak jest. Idziemy po prostu do przodu. Liczyłem do trzech, bo przed chwilą żeście napisali notatkę, że jest liczony na 3. Czyli musimy liczyć na 3. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nie zmieniałem żadnych kroków, cały czas szedłem. Raz cyfra była na nogę prawą, a raz cyfra była na nogę lewą, ponieważ liczenie jest nieparzyste. Nieparzyste. Więc spróbujemy sobie jeszcze raz. Uwaga. Raz, dwa, trzy i lewa. Raz, dwa, trzy i prawa. Raz, dwa, trzy i lewa. Raz, dwa, trzy. I słuchajcie, co trzeba jeszcze dodać? Oprócz kroków, no byłoby to za proste, bo polegałoby to tylko na tym, że się idzie. Chodzony. Inna nazwa poloneza właśnie jest chodzony. Cały czas się idzie. Ale oprócz tego na cyfrę raz musimy zrobić delikatny ukłon, skłon, taki trzeba lekko przykucnąć. Uwaga, więc spróbujemy na cyfrę 1. Uwaga, 3, 2, 1, start. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Oj, bo zaraz tutaj stojak przewrócę z telefonem. Słuchajcie, więc liczymy do trzech, tak jak żeśmy już wcześniej wspomnieli. Na cyfrę raz będzie lekki ukłon i raz będzie się kłaniać prawa noga, a raz będzie się kłaniać lewa noga, ponieważ jest to cyfra nieparzysta. Jakby było na 4 albo na 2, cały czas była jedna noga, tak? To nogi się zmieniają, więc troszkę musimy myśleć. Uwaga, ostatni raz. 3, 2, 1 i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Słuchajcie, zadanie dzisiaj jest takie. Cały dzień chodzicie w rytmie poloneza. Nie biegacie, nie skaczecie, tylko chodzicie cały dzień w rytmie poloneza. Nawet jak mama was zawoła na obiad, no to idę. Mamo, idę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Uwaga, uwaga. Ćwiczymy cały dzień poloneza.
Uwaga, uwaga, na monitorze pojawiły się dźwięki. Oczywiście są to dźwięki na flet prosty. Bardzo proste dźwięki C2, B, A, F. Trzy razy. C2, B, A, F. C2, B, A, F. Druga linia. F, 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 G, A, A, G. Słuchajcie, przepiszcie, dajcie, wrzućcie teraz sobie na pauzę. Przepiszcie sobie te dźwięki do zeszytu. Notatka o polonezie już pewnie przepisana. Teraz dźwięki sobie przepiszcie do zeszytu, bo za chwilę wykonamy to ćwiczenie na flecie. Słuchajcie, ja już jestem gotowy, czekam na Was. Dźwięki były takie: C2, B, A i F. To trzeba zagrać trzy razy. I druga linia była taka: F, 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 G, A, A i G. I teraz słuchajcie, musimy to połączyć. Uwaga, próbujemy. I mi się udało. Jak wam? Słuchajcie, poćwiczcie ten fragment melodii i na pewno wasze uszy rozpoznały, że jest to melodia z piosenki pod tytułem Nie ma jak dom. Słuchajcie, jak wyćwiczycie już tę melodię, to chciałbym, abyśmy razem wykonali tę piosenkę i nie będziemy tylko śpiewać, będziemy i śpiewać, i grać na flecie. Jak jesteście gotowi, to puszczacie filmik dalej i wykonujemy to ćwiczenie. Uwaga, uwaga, kochani uczniowie, na waszych monitorach pojawił się już tekst tej piosenki. Wrzucę ją też w opisie na dole, żebyście mogli albo sobie skopiować i wydrukować, albo przepisać. I uwaga, taka mała instrukcja. Rozpoczynamy od gry na flecie. Jesteście gotowi? Flety szykujemy. Uwaga, będzie krótki przedstart i zaczynamy. Uwaga, 3 i...
I widziałem jak kraje, jak się należy, i wszędzie już byłem, możecie mi wierzyć. Wiem to na pewno, że mego domu nie zmieniłbym na nic, nie oddał nikomu. Uwaga, i wszyscy głośno, refren. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są. Bis, jeszcze raz. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są. Uwaga, flety i... Więc po co przemierzać dalekie góry, gdy blisko są Tatry i piękne Mazury? Tutaj mam wszystko, co najważniejsze, to tutaj właśnie jest moje miejsce. Uwaga, refrenik, głośno. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są. I flecik. Tutaj jest mama i tutaj jest tata, i tutaj są zimy i wiosny i lata. Tutaj się bawię i tu się uczę, a jeśli wyjadę, na pewno tu wrócę. Uwaga, śpiewamy refren. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są. Nie ma jak dom, nie ma jak dom, nie ma jak dom, tu przyjaciele są. I gramy.
Bardzo ładnie. Słuchajcie, dodałem sobie tam parę dźwięków innych niż zapisałem. Jeżeli czujecie w sobie taką moc, taką siłę, słyszycie, że coś by tam można było dodać na tym fleciku, to jak najbardziej jestem za, aby to uczynić. Tylko słuchajcie, musi to pasować. Jeżeli macie w domu jakieś instrumenty perkusyjne, grzechotki, tamburyna i inne cuda, wykorzystujcie to podczas śpiewania. Bierzcie i grajcie. Mogą to być nawet, nie wiem, o, wczoraj mi się tu zepsuł długopis. Może być nawet długopis o flet, tylko pamiętajcie, nie za mocno, żeby nic nie uszkodzić. Ani długopisu, tak jak ja, ani fletu, tym bardziej fletu. Więc jak macie instrumenty, grajcie, śpiewajcie, bawcie się muzyką. Teraz już Was serdecznie pozdrawiam. Bądźcie zdrowi i do zobaczenia. Do widzenia, dzieci. Pa!